Wystarczy tylko zepsuta pralka, by pokrzyżować twoje plany. Pranie staje się problemem, zajmuje dużo więcej czasu, jesteś wykończona i masz dość. Wszystkie problemy pozostały tylko w złym śnie. Dodawaj Calgon do każdego prania. Calgon zapobiega osadzaniu się kamienia, który może zniszczyć najważniejsze części twojej pralki i twoje plany.
Calgon. Twój dzień bez nieprzewidzianych zdarzeń.
Wiodący producenci pralek polecają tylko Calgon.
Teraz połączenia z telefonu domowego na komórkę nawet do 60% taniej. Możesz swobodnie rozmawiać z bliskimi i znajomymi, nawet gdy są poza domem. Powiesz wszystko, co chcesz, tak jak chcesz. Tanio jak nigdy dotąd. Zadzwoń 9393 lub wejdź na www.tp.pl i dowiedz się więcej. Twój świat, cały świat.
Prawdę mówiąc, nie każdy produkt radzi sobie z niedoskonałościami i przetłuszczaniem się skóry. Oczyszczanie na powierzchni to za mało. Trzeba działać głębiej.
Innowacja. Pure Zone Deep Control L'Oréal Paris z technologią Pore Target usuwa zanieczyszczenia w głębi porów, pozostawiając czystą i matową skórę.
Jestem bardzo wymagająca i tylko Pure Zone sprawia, że moja skóra jest czysta, świeża i piękna przez cały dzień.
Innowacja. Pure Zone L'Oréal Paris.
Ja wygrałam z niedoskonałościami, a ty? Ponieważ jesteś tego warta.
Ale walnął.
I tak nagle.
Ta.
Tatra. Bez pośpiechu.
Gotowanie zawsze zaczynam od Wegety, bo tylko oryginalna Vegeta zapewnia potrawom doskonały smak i ten sam niezwykły aromat. Z Wegetą każde danie smakuje lepiej. Uwaga, tylko teraz każdy gram Wegety jest na wagę złota. Kup Wegetę, wyślij SMS. Jeśli cię odwiedzimy, za każdy gram dostaniesz gotówkę. Do wygrania AGD, kuchnię i tysiące puszek Wegety. Dla każdego gadżety na komórkę. Z Wegetą poczujesz smak wygranej.